Pora na kolejną porcję pułapek, które czekają w języku chorwackim. Pierwsza z nich to słowo sad, które oznacza teraz.
Dobro, sad možemo dalje.
Druga rzecz to sprawa za wieżbanie, czyli przyrząd do ćwiczeń.
Ej, evo ga, sprava za vježbanje.
O słowie wierzba jest już odcinek, dlatego jeżeli chcecie więcej, odsyłam do niego. Natomiast trzecia sprawa, którą dzisiaj się zajmujemy, jest to słowo suknia, które oznacza spódnica, bo z dużego odcinka o pułapkach językowych wiemy, że halina to suknia.
Ali mama!
Što ćemo sad? Ma brzo kad sam rekla što da radimo.
Ja idem po krunu.
Idem ja s tobom.
Ajde, ajde. Dalibore, majke ti vrati mi suknju, što će ti ona?
A šta će ti suknja ionako je odvratna, fuj to.
I oczywiście, jak zawsze, życzę powodzenia w nauce.